Witajcie, kochani. Pozdrawiam was z Meksyku. Zobaczcie, takie maluszki i oni już pracują. Oni zbierają jakieś kartony. To jest Meksyk właśnie. Takie maluszki. Oni mogą mieć po cztery pięć lat. Mogą mieć cztery latka. Zobaczcie. Taki świat. Ja bym im dała pieniądze, tylko że wiem, że oni dadzą rodzicom. Wiadomo, oni. Tutaj jest głośno, każdy coś chce sprzedać. Yy, właśnie byłam w, w, w aptece tutaj i powiem wam, zakupiłam taki, taki lek, który ja też sprzedaję, tylko nie jako lek, ale chciałam wam go przedstawić, ale zrobię to, jak już wrócę, bo ta, i ten bluszcz, i ten drugi, ten fen-fen, one są, one są tutaj łatwo dostępne. Yy, I dosyć przystępne. No ale to nie są naturalne rzeczy, tylko to są leki, nie? Ale czasami mm, ktoś mnie prosi, żeby przywieźć albo żeby gdzieś tam zawieźć to. Dobrze mieć w pogotowiu, że tak powiem. I też trzeba oczywiście mieć potwierdzenie, że zostało to kupione, ale zobaczcie, tutaj są, tu jest pełno aptek, nie? Zobaczcie, tu jest jedna apteka, tam jest, tutaj jest oczywiście dentyści, tu jest też mój dentysta. E, mi się poluzowała koronka, więc musiałam przyjechać. Tutaj mi zrobili, robili mi ponad cztery godziny i teraz czekam, bo taka nowa technologia jest, że oni skanują całą jamę ustną w środku i powstaje y, taki y, cały odczyt zębów, że nie trzeba używać żadnych tam, e, wiecie, tych takich e, impresji. E, nie trzeba robić tych, tych wszystkich takich e, z taką gąbką, z takim czymś, z takim, nie wiem co to jest. To jest tak jak e, plastelina, nie? I się potem patrzy, jak, jak wygląda taka, e, jak zrobić taką koronkę, nie? A oni to wszystko robią właśnie tą techniką, więc ja teraz muszę czekać jakieś trzy godziny, ponad trzy godziny, żeby dostać koronkę taką dla mnie, taką mocną. To jest wszystko oczywiście robione na zamówienie, yy, dokładnie tak, żeby to najlepiej pasowało, nie? Także oni to po prostu robią tutaj w ogóle zupełnie inaczej niż w Polsce. I w Stanach też. Mają bardzo zaawansowaną tutaj technologię, zresztą w Stanach też już się to robi, w Polsce też, ale nie wszędzie, nie? Tylko w niektórych miejscach.
Mój dentysta, ja mu ufam, więc on robi to, co ja tam... Yy, jestem okej z wszystkim, co on, co on robi. On jest bardzo zaawansowany. On jest dentystą, młodym dentystą, ale jest trosz, troszkę starszy ode mnie, ale naprawdę jest e, bardzo, bardzo... Y... Zresztą kiedyś nawet robiłam z nim wideo, pamiętacie? Ten dentysta jest bardzo skupiony na detalach i to mi się właśnie podoba, że on jest taki e, dokładny. Bardzo dokładny jest i y, przez to y, tak się robi. No, jeżeli coś jest niedokładnie zrobione, słuchajcie, to taki ząb się rozleci po prostu. Albo y, taka mm, koronka się poluzuje bardzo szybko, a moje koronki, które mam, są tak dobrze zrobione. Ta, która była zmieniona piętnaście lat, słuchajcie, piętnaście lat ją miałam. I też ją w Meksyku robiłam, więc nie tutaj, ja nie promuję Meksyku i dentystów w Meksyku, ale powiem, to są, to są tylko moje doświadczenia, mówię wam jak jest, nie? Patrzę tam, e, słuchajcie, jest przepiękna pogoda, ja się za ciepło ubrałam, bo jestem w takiej bluzeczce, no ale mogę sobie ją trochę ten. Jest naprawdę gorąco, ciepło jest, yy, ale no pięknie jest ogólnie. Tutaj sprzedają różne rzeczy, nie? Jak zwykle. Wszystko można zrobić, słuchajcie. Wszystko, co tylko człowiek sobie wymarzy. Jak ktoś lubi botoksy, jakieś szczepienia czegoś tam, wszystko tutaj można, nie? Ja tutaj tylko do dentysty przyjeżdżam i po jakieś zioła, bo tutaj też mają dobre zioła z całej południowej Ameryki, centralnej i południowej, więc yy, mają super wybór wszystkiego, wszystkich ziół. I ten. Wysłałam, słuchajcie, suplementy do wszystkich i wiem, że w Polsce mama też już chyba wysłała wszystko i w tym tygodniu jeszcze będzie przesyłka z, z tą, z ten Methylene Blue też będzie. Więc to też jest następna sprawa, co, co dojdzie do, do Polski i ja chyba tam też włożyłam nopal, jeżeli dobrze pamiętam. Także nopal też mm, prawdopodobnie będzie w Polsce. Yy, ja muszę się czegoś napić. Jest naprawdę gorąco. A ten.
Muszę i tak czekać. Także pójdę sobie gdzieś coś zjeść i później przyjdę trzy godzinki, to, to zrobią mi tą koronkę, zakończą i pojadę do domu. No. Mam nadzieję, że nie będzie dużej kolejki na granicy. A pro, a propos granicy, to muszę wam się yy, tutaj... Ja nawet mogę przejść przez drugą stronę, bo powiem wam, yy, nie widać w ogóle żadnych już... Yy, zaraz podejdę tam, pokażę wam, żebyście widzieli też. Nie ma żadnych... Um, czekajcie. Przestawię kamerkę, żeby było widać w drugą stronę. Pokażę wam, jak wygląda sprawa przejścia granicznego w Meksyku, które jest dosłownie za kilka kroków stąd. I,
Pero así,
i chcę zobaczyć, ile ludzi stoi na granicy właśnie. Tutaj się wychodzi
a un público, pero no por encierro, sino que los acusan de pendejos de los gringos.
i nie, ten, nie widać, nie widać żadnych ludzi.
Que es un oficio del Ministerio Público. Una amiga de Zaira. Es que la llevaban de Es que era.
Nie widać, słuchajcie, nie ma kolejek. Ci, co mieli przejść, to wracają chyba już do, do Ameryki Środkowej, Północnej, znaczy Środkowej. Coś tam próbuję mówić. W każdym razie nie ma kolejek na granicy. I wygląda na to, że wszyscy ci migranci, którzy mieli przejść, to przeszli, a niektórzy już wracają. Ale to jest wszystko kwestia nowych y, zasad, nowego prezydenta, więc tutaj też wszystko można tutaj kupić. Ja sobie usiądę chyba na ławce. Ten jest fajny. Co tam piszecie? Witajcie serdecznie, witajcie wszyscy. Miotła jest, stare ławki metalowe, kocyki, piesek jakiś sobie tutaj chodzi. Tu nie ma zasad, tu wszyscy, wszyscy chodzą, nie ma żadnych zasad, że psy muszą być na smyczy na przykład. To wszystko idzie. I wiecie co, od razu rozpoznać, jak ktoś nie jest stąd. Od razu rozpoznać ludzi. Bardzo ciekawe to jest. A tutaj jest, tu są w ogóle zioła. Z tego co pamiętam, mają dużo ziół kosmet... A nie, czekajcie, to nie ten sklep. Nie, tutaj mają kosmetyki. Picie. Muszę się czegoś napić. Co tu mają ciekawego?
Mm. Soki. Soki z mango. O. Z pomarańczy albo mango. Okej, ja sobie wezmę taki soczek z mango. Oh, I don't have cash. Can I pay card? Just scan. How much, how much is your uh, ivermectina?
Oh, uh,
Fifteen dollars? Uh-huh. How many tablets?
Four.
Four. No to drogo mają. Okay, gracias. Bye. Czekajcie, bo chcę powiedzieć. Co to się dzieje w ogóle? O co tu chodzi? Jezu, jakieś <laughs> zielone rzeczy się zdarzyły tutaj. Co to jest w ogóle? O co tu chodzi? Dlaczego ja mam zielony background? O pierdziele. Jak to się stało? Dobra, kochani, ja kończę. Tu jest mój dentysta. Ja już kończę, bo nie wiem, co mi się tutaj stało w ogóle. Ostatnio tak, na polskim festiwalu mi się zrobiło... Yy, no gracias. Wyłączył mi się głos, a teraz mi się jakieś tło włączyło w ogóle. O co tu chodzi? Na razie, kochani.